Dzieci, jedzcie zamiast cukierków owoce.
Zuzia, mamy tutaj tak dużo fajnych owoców, które byś poleciła, żeby dzieci mogły jeść do woli?
Truskawki, maliny i borówki.
A co my zrobimy tutaj z jabłuszkami, brzoskwiniami i bananami?
Dla mnie po obiadku, dlatego że mają trochę więcej cukru.
A co z cytrynką?
Też ona jest kwaśna. Kwaśna, ale zdrowa.
Dużo cukru jesz?
Ja tylko jem takie batony, które mama robi. Zdrowe i tylko to mama robi.
A jakie mama robi batony?
Zdrowe, bez cukru, tylko keto. Tylko czasami posładzę je miodem.
Jesz batony keto.
Niezbyt lubię.
Niezbyt lubisz? A co wolisz?
Ciasta. Dzieci, tylko najlepiej jedzcie owoce po posiłku.
Nie na śniadanie, tak?
Tak.
Śniadanie co będzie najlepiej?
Paróżek i jajecznica.
Słyszałem, że twoja mama jest na jakiej diecie?
Keto.
Na czym ona polega?
Żeby mało jeść tych węglowodanów.